Mam dla Was elegancką sukienkę, taką wykonaną tutaj w kształcie literki A, lekko poszerzaną ku dołowi, dzięki czemu ona ładnie się układa na sylwetce. Z przodu takie stylowe róże, przy rękawach rozcięcie takie eleganckie, zapinana z tyłu na zameczek i występuje w czterech najmodniejszych kolorach tego sezonu. Czekoladę, którą mam na sobie, oprócz tego jest czerwony, czarny, no i oczywiście bordo. Mamy cztery rozmiary S, M, L i XL. I teraz tak, SK biust biodro 90, długość 87, MK biust biodro 95, długość 88, LK biust biodro 100, długość 88, XL biust biodro 110, długość 95. Nadmienię, że to jest w ogóle polski producent. No i jeśli jesteś zainteresowana, to wpisz na Facebooku w butiku Anetki w komentarzu Selmo 73 i wybierz odpowiedni rozmiar. Cena sukienki to jest 210 zł. Zapraszam.